Hej, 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 z tej strony Tibi i zobaczcie, zwiastun chapteru 5 zostawił nas z czymś, czego wielu graczy się nie spodziewało kompletnie. I to nie nowym potworem, nie czymś kompletnie nieznanym. Za to zostaliśmy z pytaniem, które wisi nad tą historią od samego początku. I przy okazji jest to moje ulubione pytanie z tej serii. Kim właściwie jest prototyp i czego on chce? Zacznijmy od przypomnienia, że prototyp to eksperyment 1006. Pierwszy w pełni funkcjonujący eksperyment, który zachował inteligencję i świadomość ludzką. No ale zyskał ciało maszyny. To był moment przełomowy, pierwszy sukces i zarazem pierwszy błąd Playtime Co. Bo jak powiedział kiedyś dr Harley Sawyer:
Nie chodzi o to, czy możemy coś stworzyć. Chodzi o to, czy powinniśmy.
I to właśnie jest kwintesencja tej postaci. Wielu graczy uważa, że prototyp to po prostu zły eksperyment.
Diabeł z piekła.
Ale jeśli cofniemy się do kaset i przeczytamy między wierszami, co się tam dzieje, to uznamy, że prototyp nie jest bestią. Wiecie, jego dialogi bardzo przypominają te Elliota Ludwiga z pierwszych rozdziałów. Takie chłodne, rzeczowe, niemal filozoficzne podejście do życia i śmierci. W kasetach Ediego Rittermana i doktora Sawyera często pojawia się zdanie: robimy to dla wyższego celu. Ale prototyp zawsze mówi:
Nie mamy na to czasu. Musimy działać.
jakby wiedział, że jego własna egzystencja dobiega właśnie końca i nie utrzyma się dłużej, jeśli czegoś nie zrobi w tej chwili. I tu pojawia się pierwsza teoria. Czy prototyp to nie jest efekt nieudanej próby transferu świadomości Elliota Ludwiga? Elliot Ludwig, jak wiemy, po śmierci swojej córki Poppy obsesyjnie dążył do stworzenia metody przywracania życia. I właśnie prototyp był pierwszym krokiem, taką nieudaną próbą powrotu do życia. Był ciałem bez duszy, które wciąż pamiętało, kim było, no ale nie do końca potrafiło zrozumieć, czym się stało. Tyle, że ta teza ma jedną słabość. Prototyp powstał w trakcie tworzenia Poppy, kiedy Elliot Ludwig był żywy, a sam Elliot stworzył go wraz z Young Genesis Program, którym był m.in. także i dr Harley Sawyer. Wiemy też, że jednym z głównych podejrzanych odejścia z tego świata Ludwiga w nieprzewidywalnych okolicznościach był sam dr Sawyer. Osobiście uważam, że Elliot Ludwig jest po prostu częścią prototypa. Pamiętacie posąg z trzeciego chapteru, co nie? No to tak to mniej więcej widzę. A jakby to miało działać? Oj, przedstawię wam to już niebawem. I teraz najciekawszy fragment. Z kasety The Untitled Tape, czyli nienazwanej kasety, wiemy, że Poppy po Hour of Joy rozmawiała o prototypie jak o kimś, kogo po prostu serdecznie nienawidzi. Ale jednocześnie przyznaje, że ma on rację.
Prototype says we can't leave. Not now, not ever. I hate him, and I hate this place, and I hate that he's... He explained everything, and he's right.
To nie jest relacja ofiary i kata. To jest relacja dwóch osób, które przeszły przez to samo, ale nie chcą ze sobą za bardzo rozmawiać. I to w dialogu z chapteru 4 potwierdza nam sam prototyp, mówiąc, że Poppy nie rozumie kompletnie, czym oni są.
Always
Been about you.
And Poppy. What we are. That's not a truth that can be put away.
To brzmi jak dwoje ludzi, którzy naprawdę dzielą jakieś wspólne tajemnice. Kto wie, może rodzinne. I właśnie dlatego ich więź jest taka tajemnicza, niepokojąca, bo wygląda na to, że Poppy i Prototyp to dwa skutki jednego eksperymentu. On jest nieudany, mechaniczny, pozbawiony ciała, a ona jest udana, doskonała, organiczna, powiedzmy, że z idealną świadomością. No dualizm, który wpisuje się w opis demona Bafometa, którego figurkę miał mieć Elliot Ludwig w swoim biurze, ale z jakiegoś dziwnego powodu Mob Games uznali, że być może trzeba ją usunąć. Być może była zbyt wielką wskazówką po prostu dla nas. Na kasecie Time Prototyp mówi do doktora Sawyera, że jego propozycje zawiodły i że czas mu się kończy.
Your suggestions?
To produce the results I'm after. Time. Time is precisely what we do not have.
Wtedy jeszcze nie wiemy, o co mu dokładnie chodzi, ale kontekst mówi sam za siebie. Prototyp prowadzi po prostu własne badania. Czymkolwiek one są. Prowadzi własny projekt. I tu pojawia się kolejna teoria. Prototyp próbuje odtworzyć proces stworzenia Poppy, żeby przenieść swoją własną świadomość do ciała organicznego. Dlatego potrzebuje doktora Harleya Sawyera, bo tylko on zna szczegóły procedury transferu duszy, jako że współpracował z Elliotem Ludwigiem podczas jego stworzenia, no i stworzenia także i Poppy. I tylko dlatego nie eliminuje Sawyera od razu, mimo że go nienawidzi. I dlatego też mówi: twoja użyteczność jest jedynym powodem, dla którego nie zostałeś pozbawiony mięsa.
But
If you are stalling, or worse, remember,
your usefulness
is the only reason you were not stripped for meat and spare parts.
I to nie jest metafora, że go zagłodzi. To jest dosłownie groźba. Prototyp rozbierał inne zabawki na części, testując proces wymiany ciała. Próbował znaleźć sposób, próbował stworzyć doskonałe naczynie, ale tylko i wyłącznie dla siebie. Ale w jakim celu? I to jest ciekawe pytanie. W kasetach ze Stellą Graber i w dialogach Oliego pojawia się ogólnie wspólny motyw. Inicjatywa Bigger Body nie dotyczyła tylko i wyłącznie ożywiania i tworzenia nowych dużych ciał. Chodziło o powrót z zaświatów. I nie o życie po śmierci, a o ciągłe życie mimo śmierci. To tłumaczy, dlaczego Poppy nie musi jeść, dlaczego nie starzeje się i dlaczego Prototyp wciąż mówi o braku czasu. Bo Prototyp powoli znika. Jego ciało traci spójność, materia rozpada się, a świadomość zaczyna się rozmywać. Nieśmiertelność okazuje się błędem konstrukcyjnym, dlatego próbuje skopiować proces stworzenia Poppy. Jedynego przypadku udanego transferu między duszą a ciałem. Ale zwróćcie uwagę, że w chapterze czwartym Poppy próbuje wysadzić fabrykę. W jakim celu?
We shouldn't wait anyway.
For the Foundation. Plant the explosives. Meet back here after. We'll go over what comes next. I wish there were another way, Doey. But I just don't see it.
No mówi, że chce zakopać wszystko pod ziemią, ale nigdy nie mówi, że chce wyeliminować prototypa. Prędzej go uwięzić. I to chyba nie jest przypadkowe. Poppy mówi tylko, musimy go zatrzymać. Nie mówi, musimy go zniszczyć, a właśnie zatrzymać. Jakby wiedziała, że jego wyeliminowanie mogłoby pociągnąć za sobą coś więcej, jakieś konsekwencje być może dla samej siebie. To prowadzi nas do kolejnej ciekawej teorii, że Poppy i prototyp są połączeni na poziomie istnienia. Jeśli on zginie, ona też, bo oboje są dwiema istotami jednego eksperymentu. To też tłumaczy, czemu prototyp nie chce jej po prostu wyeliminować. On mówi, że Poppy nie rozumie, czym są, a więc on wie. Wie, że jeśli zginie jedno z nich, drugie przestanie istnieć. Dlatego prototyp włożył Poppy do klatki i dlatego Poppy z ruin fabryk chciała zrobić klatkę dla prototypa. W kasetach z Safe Haven dr Harley Sawyer jest już nie tylko cieniem człowieka. Eksperyment 1354, uwięziony w systemie podłączony do infrastruktury całej fabryki. Zmuszony do pracy przez Lipiera i doktora Bruno White'a. I choć z początku jest ofiarą, z czasem zaczyna rozumieć więcej niż powinien. To przez to, że stał się systemem. W kasetach z jego rozmów z prototypem brzmi niemal jak jakiś równy partner.
You know I'm still your best shot at cracking that secret.
To nie brzmi jak dialog między naukowcem a eksperymentem, to brzmi bardziej jak coś, albo bardziej jak ktoś, kto staje się częścią planu, współpracownikiem. Nie zdziwiłbym się, gdyby w chapterze 5 to właśnie dr Harley Sawyer pomógł prototypowi uruchomić ostatnią fazę projektu. Proces odrodzenia. Zwróćcie uwagę, jak bardzo często w całej historii Poppy Playtime pojawia się słowo czas. W kasetach, dialogach, tytułach. Wszystko sprowadza się do jednego elementu. Otóż czas nie jest po ich stronie, nie jest po stronie prototypa. Poppy Żel najprawdopodobniej nie jest w ogóle trwały. Zabawki się rozpadają, laboratoria gniją, świadomości Bigger Buddies zaczynają się rozszczepiać, ulatniać. No i właśnie sam Poppy Żel, najpewniej patrząc po składnikach, nie jest czymś, co się nie psuje. Dlatego prototyp działa bardzo desperacko. Nie dlatego, że chce władać światem i wszechświatem, tylko właśnie dlatego, że chce przetrwać. A to włącza w nas, ludziach ogólnie, w naszych świadomościach najgorsze instynkty. I w tym momencie prototyp przestaje być czarnym charakterem, staje się po prostu postacią tragiczną. Potworem, który nie chciał być stworzony, ale no cóż, teraz robi wszystko, żeby po prostu nie zniknąć. Czekałem na tą sekcję, bo teraz będzie bardzo mocna sekcja, tak więc uważajcie. W Halloween miałem ogromną przyjemność oglądać w grupce cudownych ludzi kilka filmów. Jednym z nich był film o tytule Koralina. O ile pobieżnie go znałem, to nie mogłem się powstrzymać od komentarzy, że ten film idealnie pasuje do wydarzeń z Poppy Playtime. A to, że twórcy inspirowali się mocno tym filmem, jest znanym faktem od chapteru pierwszego. Albo drugiego. Coś w ten deseń. Teraz uwaga, będą spoilery do Koraliny, żeby nie było, że nie ostrzegałem. Otóż Bohaterka wchodzi w świat, gdzie wszystko działa po jej myśli. Jej mama jest miła, jej tata zamiast robić tabelki w Excelu gra na jej ulubionym instrumencie, oczywiście fortepianie. I to czymś, co przypomina GrabPack. Ale co jest o wiele ciekawsze, jej tata uprawia czerwone kwiaty. A w tym idealnym dla niej świecie mama nawet modyfikuje jej kolegę, by nie gadał tyle, bo ją to wkurzało. I teraz słuchajcie, mamy taki motyw, gdzie wiemy, że prototyp ma robotyczną dłoń, nogi jakiegoś pajęczego stworzenia i wiemy, że musi być modularny, bo inaczej nie zmieściłby się w wielu miejscach, w których go widzieliśmy. I teraz, uwaga, widzę scenę z tatą w ogrodzie w czerwonych kwiatów w Koralinie. Po prostu wow. To są dokładnie te same nogi, które ma prototyp, nie mówcie, że nie. Ale to nie koniec odkryć. Okazuje się potem, że GrabPack służy do uciszenia ojca Koraliny w kluczowym momencie, bo jest sterowany przez głównego złego. Główny zły to istota, która przybrała wygląd matki, ale pod wpływem zejścia iluzji, czerwony gaz, zamienia się w postać, która ma ręce jak prototyp. Widzicie ten obraz? To wszystko i chyba wiecie, co powiem. Jeśli okaże się prawdą, co tutaj teraz powiem do was, to będzie mega satysfakcja. Jeśli nie, no to trudno. Próbowałem. Ale prototyp to nie jest jedna istota. Zakładam tutaj, że prototyp dzieli się na mechaniczny pojazd, jakim chodzi po fabryce na dłuższe dystanse. Na nim przymocowany jest, uwaga, Elliot Ludwig, którego podłączono do prototypu później i Elliot to także Oli. Więc jest czymś, o czym wspomina sam prototyp, czyli tym, że Oli kiedyś istniał naprawdę, czyli był to Elliot Ludwig. I to by się zgadzało z tym, że prototyp ma twarz, a zachodził przecież na tym swoim pojeździe. Oraz do tego, że Oli kiedyś rozmawiał z Poppy, ale potem ten głos przejął prototyp. No i że Poppy do Oliego ma bardzo dobre nastawienie, ale do prototypa no już niekoniecznie. Okej. Mamy maszynę kroczącą z Elliotem Ludwigiem i innymi eksperymentami. To jest część prototypa modularna, która może wykonywać jego wolę. To zaraz, to jest jeszcze coś? Poza Koraliną i tym, że Molly Ludwig została wspomniana jako matka Poppy oraz co było potrzebne do stworzenia Poppy Gelu, zakładam, że jeszcze nie wiemy o ważnym punkcie w pierwszym eksperymencie, że trzeba było poświęcić ludzkie życie. W tym wypadku kobiety w celu stuprocentowego przywrócenia Poppy z zagrobu do nowego ciała, żeby wszystko działało na dłuższy czas. I tym sposobem Molly Ludwig poświęciła swoją świadomość i ciało, by Poppy wróciła jako lalka. Bo przecież sam prototyp mówi, że dla Poppy zrobi wszystko. I taka sama kwestia jest mówiona przez tę drugą złowieszczą mamę Koraliny. Przypadek? Nie sądzę. Więc prototyp to Molly Ludwig i jest humanoidem przypominającym zniszczoną dorosłą wersję lalki Poppy, zbudowaną z resztek, które widzimy na przykład w intrze chapteru pierwszego. Zobaczcie sobie Koralinę, ile tam jest rzeczy z Poppy Playtime. Będziecie zaskoczeni. Nawet jest tam motyw taki, że ta ręka, ta łapa prototypa też jest modularna i ona może odskoczyć i sobie sama chodzić, samoświadomie i wykonywać wolę prototypa. Tam są takie motywy. To jest kopalnia złota ta Koralina. Ale okej, pewnie słychać, że jestem trochę rozemocjonowany tym, co odkryłem, Więc podsumujmy sobie tę teorię. Prototyp dzieli się na trzy części. Maszynę kroczącą, humanoida z rękami o wyglądzie dorosłej lalki Poppy, który był jej matką, oraz Elliota Ludwiga, który jest połączony z innymi eksperymentami, który jest też częścią całego prototypu. Coś podobnego jak ten posąg, co zbudował go Catnap. Wiecie, tak wsadzili go tam. Poppy jest córką Elliota i Molly i ona doskonale wie, że prototyp to jej rodzina, ale w krzywym zwierciadle, niczym w Coralinie. I ta rodzina poświęciła wszystko, by ona wróciła z zagrobu, a teraz życie, przynajmniej jej matki, jest powiązane z jej istnieniem. I odwrotnie, z uwagi na akt bycia ofiarą w tym procesie przywracania. Jakby tak pomyśleć, jesteśmy człowiekiem w tej fabryce, który właśnie zmierza do tego laboratorium i coś czuję, że stanie się z nami coś strasznego. Hej, dzięki, że zostałeś do końca. Sam jestem ciekawy waszych komentarzy na temat tej teorii. Czy odleciałem może za mocno, czy może ma to jakiś dla ciebie sens? Do zobaczenia w następnym filmie na kanale TimiTv.